Witam na kolejnym grzybobraniu. 18 listopada. 2 dni temu borowiki dopisały. Na razie ceglastopory jeden i kawałek dalej drugiego widzę. Zobaczymy, czy będą borowiki szlachetne. Przekonamy się już niebawem. Zapraszam wszystkich na wspólne grzybobranie. I kolejny ceglastopory. Ładny zamszowy kapelusik. Jest pierwszy borowik. Jak widać, grzybki rosną, piękny, twardy, myślę, że zdrowiutki. Do tej pory wszystko zdrowe było. To myślę, że te też będą. Zauważyłem kolejne borowiki. Zobaczcie. Wiem, że wiele osób nie wierzy, że o tej porze jeszcze takie borowiki rosną. No ale cóż, sam jestem w szoku. Póki grzybki są, to warto spacerować po lesie. Mamy kolejnego borowika. Zobaczymy, czy uda nam się coś nazbierać. Oj, ślimaczek tu na nim już siedzi, już go próbuję konsumować. Jest kolejny borowik. Do złudzenia przypominają podgrzybki. Teraz w tej chwili właśnie można się pomylić, ale jak do tej pory to jeszcze okazuje się, że to jednak prawdziwki. Takie olbrzymy to się z daleka wypatruje. Niestety, ale chyba z niego już nic. To już nie są te grzybki co 2 dni temu. Coraz zimniej, coraz chłodniej i tylko jedynie młode osobniki można zbierać. Zobaczcie, nawet maślaczki ładne się pojawiły. Może troszkę by maślaczków nazbierał. No i zauważyłem kolejnego borowika. Dobrze próbował się ukryć. Zobaczcie, jaki piękny. Niepotrzebnie wyłączyłem kamerkę, bo 2 metry dalej taki był borowik, no ale z tamtej perspektywy niestety nie było go widać. I już zauważyłem kolejnego. Zobaczcie. Trzeba dobrze się wpatrywać, bo w tych liściach to jest trudno dojrzeć cokolwiek. Zauważyłem kolejne dwa borowiki. Podgryziony przez ślimaczka, ale ładny. I obok drugi.
I sporo też jest gołąbków, zobaczcie. Jakie ładne borowiki. Jeszcze jednak rosną. Zobaczcie, jak pięknie sobie borowiki wyrosły na skarpie. Jeden tu próbował się ukryć. O, patrzcie, jakie piękne. I powyżej kolejne. Jak to mówię, szok i niedowierzanie. Bo sam jestem pozytywnie zaskoczony, że tak pięknie grzybki sobie rosną. Kilka metrów powyżej, znowu na tej samej skarpie, taki ciągnący się wzdłuż drogi. Kolejny piękny borowik. Tu poniżej podgrzybek, ale niestety podgrzybki te, które się pokazują, są wszystkie robaczywe. I tu jeszcze jeden borowik. O, już taki troszkę dojrzały, ale sztuka. Myślę, że te grzybki to każdy z daleka by zauważył. Najpierw pokażę tego pierwszy. Jaki piękny. I tam już drugi. Trzy kroki dalej. Zobaczcie, jakie piękne borowiki. Cudo. I pomyśleć, że to już prawie poza połową listopada. Zbliżałem się dookoła i kolejny, który próbował się zamaskować. Troszkę chyba w słabszym stanie, przygnieciony. Próbował się tu wydostać spod tych gałęzi, ale bardzo trudno go będzie stąd wyciągnąć. Oj, zostanie już na miejscu. I kolejnego prawuska zauważyłem. Prawdopodobnie ostatnie sztuki. Spaceruję już chwilkę i nie ma takiej intensywności jak ostatnio, ale co nieco zawsze się trafi. O, i taki olbrzym jeszcze się trafił. Nawet dwa tutaj sobie rosną. O, zrośnięte ze sobą, ale zostawimy, bo z tego już nie będzie nic. Za duża wilgoć. Kolejny grzybek. Zaraz się okaże, jaki to jest grzybek. Oczywiście borowik.
I kolejny piękny borowik, zobaczcie, jak sobie rośnie. Coś zauważyłem, zaraz się okaże, czy to borowik, czy to jest podgrzybek. Jednak borowik. Dobrze próbował się ukryć. O, i taki jeszcze borowik ceglastopory się trafił. Ładny. I kolejne ładne borowiki ceglastopore. Teraz coś więcej się ich pokazało. To trzeba je zebrać. Jak takie ładne rosną. I taki piękny borowik. Zobaczcie. I z daleka kolejnego wypatrzyłem. O, ale już cały obgryziony, zjedzony przez ślimaki, to już niech go zwierzątka dokończą. I kolejny grzybek z daleka wypatrzony. O, piękny borowik. I kolejny zauważony borowik. Myślałem, tak jak zawsze powtarzam, że już po grzybkach, a tu cały czas przyroda pozytywnie zaskakuje. Mamy kolejnego borowika. I o mały włos rozdeptałbym rosnącego w trawie pięknego boruska. Zobaczcie, jak go ślimaczki przyświdrowały na wylot, ale piękna sztuka. Jeszcze przykryjemy, żeby grzybnia nie wysychała. I ponownie ogłaszam, bo znowu znalazły się osoby, które twierdzą, że należy wycinać grzybki, bo niszczę grzybnie. Także polecam. Jest wiele artykułów, które wyjaśniają, nawet filmy. Też inni grzybiarze tłumaczą, że to nie ma najmniejszego wpływu. Kończymy dzisiejsze grzybobranie. Co nieco udało się nazbierać. Borowików już coraz mniej, troszkę mleczajów jodłowych sobie dozbierałem. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Myślę, że jeszcze jakieś grzybobranie wspólne będzie. Do zobaczenia.